Elo, mordeczki!
Ja...
Z tej strony ja Lapadek dzisiaj jest.
Strony Iker.
I Tig.
Dzisiaj, dzisiaj no zagramy sobie zwykłą rundkę Battle Royale, ale niezwykłym challenge'em, prawda?
Zagramy sobie zwykłą rundkę.
Halo? Nie słyszę was.
Trochę szkoda.
Ale co mówiliście, bo ja was nie słyszałam.
Więc ja będę... O już... O już słychać.
O, słychać. O.
Co mówiliście?
Nie było cię słychać.
A ja was.
Chwilę.
Dobrze. E, challenge jest następujący. Każdy z nas ma powiedzmy taką e, rolę, że ja mogę grać tylko M K-ami.
Albo nie, go do...
Że, że jest Scar, e,
Nie, Stark, Stark tam będzie spać.
dobra, to, dobra, to, dobra. Że ja mogę grać tylko M K-ami. Mogę grać e, typu M K, Scar, e, ta broń bota. I ja tylko mogę takimi brońmi grać. E, Iker natomiast jakim broni możesz tylko grać?
Tylko pompernicami widzowie.
Tak. Wolna, kombat, e, nie wiem, jakaś kompletnie inna, e, może grać.
A ja mogę leczenie i...
Tak, Tik może mieć tylko pistolet i on może przy sobie jedynie nosić leczenie. Już Unibim leci. Nie no, to super.
Dostałem, dałem chłopowi dwieście.
Pistolet! Super pistolet, pistolet!
M K, M K, M K, M K, M K.
Mam pistolet.
Ja mam leczenie dla Tiga. Bo go jest dużo, a nie mogę go nosić, więc szybko bierz.
Biegnę.
A.
Wziąłem na pokój pistolet.
No niestety troszeczkę widzowie mnie ścina. No, więc...
E, dwie złote broń bota.
M K, M K, M K, M K, okej. O, rzucę broń bota, biegnę.
Mam trzy duże poty.
Mam starą... Ajajaj, ścina, ścina, ścina.
Pistolet. Że się z botem start. Ej, możemy je przecież hakować te boty i mieć armię.
Możemy, no.
Tak, bo hakowanie jest dozwolone.
Dla każdego.
Wiesz, co jest najgorsze? Był, nadal mam punkty na arenie i za każdy lot busem nadal mi się minusują.
Gracz!
Serio?
Iron Man!
Wow, ja wam widzowie jeszcze przypomnę...
Iron Man!
Idę! Ja wam przypomnę o subskrybowaniu kanału, bo jak tego nie robicie, to popełnicie wielki, ogromny błąd.
Gracz! Gracz jest na mnie, Iron Man na mnie!
Prawda, Iker? Prawda, Tik?
Tak.
Tak.
Na minus dwieście.
Wziąłem.
Gdzie jest Iron Man?
Tutaj!
Tu!
Co?
Jeszcze mam chłopa.
Ja mam chłopa! Nie, to bot! Ratunku! A! No działaj coś!
Minus dwadzieścia sześć.
Potrzebuję.
Straszne!
Ja śledzę Iron Mana.
Ała! I mam zero H P.
Pomocy?
Tak, już idę.
No i bot. Czy nie jest bot?
A mogę się o tak uleczyć po prostu od razu apteczką? Od razu.
Nie.
Tak.
Ale ja chyba mogę od razu. Tak biorę i pod, podnoszę i się od razu leczę.
No tak!
Tak mogę zrobić.
Tak możesz zrobić. No ja już jestem martwy!
No.
No ja muszę się zmedikować, mam trzy H P.
Biorę, biorę rękawiczki i podleciałem tylko do góry.
A ty już nie możesz.
Ale ja tylko do góry podleciałem, żeby nie zginąć.
Ja prędko biegnę podnieść tiga.
Potrzebuję pomocy. Ja biegnę do napady. sześć H P.
Ja mam dwanaście.
trzy.
Nie przestawaj.
Nie lecimy tam cię, bo cię.
Podnosi bota.
A, kolejka.
Ej, no ja muszę to wziąć, dobrze?
Co bierzesz? Bierzesz?
A gdzie jest jakaś apteka dla mnie?
Co masz?
Mityki.
Co masz?
Mityki.
Ale nie no, nie możesz, schowaj! Oszustwo.
Nie wolno mi tyku, bo to jest shotgun.
Przecież przed filmikiem o tym mówiliśmy, że mitiki zakazane.
No dobrze, ale oddajcie mi całe ammo do pompy, jakie macie.
Dobra, a ty całe ammo do M-ki jakie masz? Bo ja mam tylko sześć.
A do pistoletów.
Ja...
Dobrze.
Przyniosę jeszcze trochę.
Tutaj jest, leży ammo, jak tutaj do pompy, a jak ten do M-ki tylko.
Gdzie to pistoletu dla mnie?
Tutaj leży wszędzie.
O, przypadkiem podniosłam pistolet, już go wywalam.
Ja mam już, ja mam pistolet.
Ja mam już, chodźcie do safe, bo ja mam.
Dobra, ja będę pilotem, nie jak wy.
Ajajaj. Musimy zostawić mityki.
Oby wypadł złoty spas. Bo ja mam fioletowego spaza.
Dobra, otwierać myślę i w ogóle nie jest potrzebny, bo tylko z...
Ja mam dwie bronie bota legendarne.
ja mogę transportować siorbę i takie inne bzdety.
A, a Famasa też mogę?
Famasa?
A mas?
Tak. Nagrzewcie famas.
Ja wiem.
Ja bym potiony, siorba. O, broń, e, broń bota.
Ale, a, ja nie jestem przyzwyczajony, chciałam podnieść e, leczenie, a nie mogę. A masz jakieś leczenie, ci?
Tak, mam to sporo.
A tutaj, bo... A masz duże? Jeszcze jedną małą potrzebuję, jeszcze jedną małą.
E, mam je...
Granaty impulsowe.
Dużą je.
Dasz, e, ktoś ma jeszcze jakąś jedną małą?
Mm. Szkoda, że nie mogę wziąć pistoletu Starka.
Gdzieś tam wyrzuciłem.
Tego karabinu. Nie mogę wziąć.
A snajpę mogę?
Co?
Mm. Nie, to może...
Snajpę.
Zapada może.
Ja mogę.
To będę strzelała, to będę strzelał za ciebie.
Nie. Nie. I can't, no niestety.
Takie życie. Wybrałem sam tą postać.
Ale, ale nie wiem, zastanawiam się, czy mogę w końcu tą snajpę, czy nie.
Możesz, bo...
W końcu pisze karabin szturmowy.
No właśnie, więc...
Nie, karabin snajperski. Więc nie możesz.
Ale karabin, ja z karabinami mogę grać.
No. Bo pompa to nie karabin. Ej, stary został wyczyszczony.
Dawaj, dawaj, e, snajpę.
Combat i tactical to jest karabin.
Dobra, ja, a dasz ammo jakieś do snajpy?
Dosłownie. Jezu, ja mam trzysta do M-ki.
Łap, łap. A to łap się tutaj i tutaj łap.
O, głosy się zmieniły na starku. Bo dawno nie byłem.
Naprawdę nie... Nie, za, nie zauważyłeś?
No, rzadko tutaj ląduję.
No wiem, ale zmieniły się przecież nawet e, taki już prawdziwy, który już lata.
Wiem. To ja wiem, ale to Stark nie wiedziałem. Idziemy do Helki?
Dobrze, a ktoś z was wie, gdzie jest jakaś mała?
Ja mam sześć.
W sejfie powinno być.
W sejfie jest jakaś mała?
Ja mam.
Nie, Tikma.
A dasz, bo potrzebuję.
Lecą.
Ale ja jednej potrzebuję. Weź sobie jedną.
A.
Wypijam i muszę od razu...
Szkoda, że nie mogę wziąć tej broni, wiem.
Tak, widzowie, teraz możecie powiedzieć, przecież miałam przy sobie trochę czasu dużą potę, dlatego że teraz chciałam ją wypić, bo najpierw chciałam mało znaleźć.
A mogę podkładki? A mogę podkładki uderzeniowe? A, że każdy je może. Podkładki, więc mam dobrze.
A chciałeś podniosłeś? A tutaj leży ammo do pistoletu. A ile masz ammo do pistoletu?
Ja tam mam ponad sto. Alker, podlecisz?
Ponad sto, a ja mam ponad, ponad sześćset. sześćset. Ammo do M K oczywiście. Snajpy mam mniej.
Mm.
Mniej.
Jestem.
Nie najcięższy ten challenge.
Ja mogę pilotować, bo ja mam mega słabą broń.
A i w ogóle widzowie, na dwadzieścia subów wrzucamy piosenkę na nasz kanał. Gracz, gracz, gracz.
Chłopy, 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 chłopy.
A postaram coś się zdziałać góry jeszcze, tak?
Gdzie?
Bo wiesz, dołu to będzie Famasa chyba najlepiej, a podjeżdżać.
Dostał za dziewiętnaście, dostał za łeb. Pistoleta.
Famas wlatuje im na chatę! A, nie trafię nikogo.
Dostał powalony.
Na blisko to jest takiej broni, nie potrafię grać jeszcze z lagami.
Ale za busa to już dostałem minusowe punkty, ale za to, za fraga nie dostałem.
Bandażownica, bandażownica dla mnie!
Tak?
No, bandażownica.
Ej, ja go biorę i rzucamy nim. <laughs> Co? Co?
Y, aptekę wezmę zamiast szorba. Będę miał bandaże i bandażownicę też mam do leczenia.
Pozwólcie mi, skoro ja mam mieć ciężkie bronie, to mogę mieć R P G.
Tak.
Tak.
Helka?
Jakby ktoś chciał.
Helka?
Dobra, ja mam zieloną M K, Famasa i fioletową.
Ja mam bandaż.
Tam jest chłop, tam chłop, tam chłop.
Dobra, lecimy.
A, ścina mnie!
Pistoletu cię porobię, gościu.
Nie, ja spada.
A, to szybciej będzie, a ja z pistoletu nie dążam.
Jak widzowie wy nie widzicie, że mnie tak laguje, to się nie dziwię, bo i tak jakby mnie lagowało, to na odcinkach nie było tego.
Leży.
O!
Ajker. Medyk.
Mam e... Mam aptekę.
Ja sobie wezmę tą M K, o.
Ej, chodźmy do Helki tak w ogóle.
No to podleć po mnie może.
Biegnę.
Ala pada?
E, mnie, do mnie też podleć.
Dobra.
Mamy już pięć fragów.
A dwa.
Bardzo dobrze nam idzie.
Ja dwa mam.
Ej, jak mi się pokazuje, że mamy sześć fragów.
Mam dwa flagi.
No mi też.
A mówisz, że pięć.
A mi mam siedem.
No bo ja zrobiłem pięć i ktoś jednego.
Ja dwa.
Ajajaj.
Jak?
Nie wiem, yy, możemy porozmawiać za graczmi.
To gdzie lecimy?
Do wyrwy.
Nie, bo stracimy Helkę, a Helka może nam się jeszcze przydać po rzut.
To Helką lecimy do wyrwy.
Po rzut, po leczenie! Nie, będziesz przenikał, będziesz przenikał.
A, bo nie wiedziałem.
Porzut. Tam gdzieś jest.
Po rzut.
Będzie tam lecę.
Tam gdzieś. Nie, trochę, by, trochę tam.
To jest rzut.
Tam gdzieś? O Jezus! Tam gdzieś.
Fioletowy znacznik pokazuje rzut. Chyba.
Widzę.
Tam gdzieś.
Tutaj jest rzut, o.
Widzę Rafała.
On jest dokładnie tu.
Widzę, widzę, widzę.
I w ogóle widzowie, zadawajcie pytania w komentarzach, my sobie na nie odpowiemy w poprzednim e, odcinku.
Lądujemy. A, jak się położył.
Podnieś Ajkera.
Dobra, bo ja mogę podnosić.
Tak. Też się tak umówiliśmy, że Tik może tylko tak w większości. Po... Złoty skar!
Ajker!
Złoty skar! Złoty skar!
Bierz go. Ale potionki moje.
Dla mnie małe poty.
Ja mogę.
No a ja mogę się uleczyć. Nie potrzebuję, mam chłopie jeszcze dwie medy.
Nie możemy trzymać medów.
Nie możesz trzymać, nie możesz mieć przy sobie medów, daj je Tigowi.
Trudno.
Przecież.
A i w ogóle, w ogóle parę odcinków temu e, nie zauważyłam akurat, że to było pytanie. E, e, zadał ktoś pytanie, skąd bierzemy... E, nie pamiętam.
Inspiracja.
Inspiracje ja pisałem.
Skąd bierzemy inspirację? To odpowiedzmy na odcinku, żeby wszyscy wiedzieli.
Z YouTube'a albo sami wymyślami.
Tak. Jak zobaczymy bardzo fajny filmik na YouTubie o to też to, to też to nagrywamy.
Ej, tu będzie drugi rzut.
I przynajmniej się staramy to nagrać i najczęściej to nam wychodzi. Albo wymyślamy ten challenge, który aktualnie nagrywamy, samemu go wymyśliliśmy, gdy tak sobie rozmyślaliśmy. Jak
Strzelaj ktoś do zrzutu.
ja mogę strzelać.
Ja też.
A gdzie jest ten rzut? A tutaj.
O, dużo pota wypiję sobie.
A strzel, a strzel. No.
Ja będę mógł otworzyć?
Ammo do emki?
Nie.
Super. E, zobaczę, czy nie mam więcej ammo do tych waszych broni.
E tam.
O, y, aug.
Blokady.
E, mam dziesięć ammo do pompy dla ciebie, Iker.
E, do helki.
I sto osiem do pistoletu dla ciebie, Tig.
Dobra. Sobie trochę samo.
Weź sobie.
E, to...
O, możesz, Tig, możesz się uleczyć kla- z klaszami.
Nie, mam bardzo
Ym, zapomniałem
O czym?
o tym.
Do Helka?
A no, okej. To nic, każdy o czym choć raz zapomni. Ja mam tyle ammo do emki, że...
Helka?
Tam jeszcze leżą z plaszem.
Nie, nie mam miejsca już ekwipunku, nie mam.
Po jakiej się świecę normalnie.
Widzę, widzę.
No właśnie widzę. Tak samo jak serduszko dziesiątki e, w nocy, tyle że tak cały się świecisz innymi kolorami.
Co tam jest?
Pliki.
Ale, bo oczywiście widzowie, prykliki, jakieś e, bouncepady, jakieś pułapki mo może brać każdy, prawda?
Chodzi o ten domek, na który zawsze? No.
Mhm.
Dobrze. To ten domek, kurs.
Dobrze. Ej, w ogóle niedawno jeszcze nie było tutaj tego ognia.
Jakiego ognia?
Jakiego?
W tych kółkach? Kółkach?
No nie było ognia.
No nie było.
Ej, no.
Też mi się tak kojarzy, że nie było, ale widzowie, jak się mylimy, to e, przepraszam bardzo.
No mi się wydaje, że nie było.
Ale ktoś zebrał leżące ammo do emki. Trudno.
No i wyrzuciłem.
Ja mam dużo ammo do emeczki.
To daj. Ja mam jeszcze więcej.
Ja mam ammo do emki, a do shotguna?
dwadzieścia osiem! Nie! To po prostu taka duża liczba, że...
Mam dla, dla do shotguna.
Popatrzcie,
Zobaczymy jak dużo. Aż cztery.
Ej, jeszcze jeden team został.
Aha.
Ej, wygry- może być winek.
Cztery osoby.
Tutaj mamy rzucik.
A w strefie jest.
No.
Kamień za poduszkę.
Ja sobie będę ze snajpy się rozglądać, czy przypadkiem nikogo nie zauważę.
Moją. Tam wygrałem kiedyś rundę.
Gdzie? Gdzie?
Z Tomigana.
O, tu.
A, o, pamiętam, pamiętam,
Wygrałem.
Pamiętam.
pamiętam. Tak, pamiętam, jak tam wygraliśmy.
No.
To była chyba ostatnia runda w sezonie trzynastym.
Z Tomigana wygrałem. Tak, ale z Tomigana wygrałem.
Tak, a my wtedy byliśmy bambikami i mówiliśmy, że przecież na, jak to było, władzę lata zbyt dużo osób i od razu się...
No póki...
Co się stało? Co się stało?
No nic, to Tik wysadził przy mnie kanister.
Ja nie mogę. Ja będę tak wychylać mocno z tej snajpy, żeby może ktoś nie trafił, dlatego że żebym wtedy mógł zdradzić mniej więcej twoje położenie.
Został Helkę! Helka!
Co?
A nie nasza?
Helka!
Druga Helka.
Tam, nie nasza, ale ja nie mam jak do niej strzelać.
Został, został ktoś.
Ej, tam, ej, tam jest jeszcze gracz!
Tam są, tam jest dwóch graczy albo więcej.
Zajmij się.
Ja zauważyłem tylko kierowcę jednego w pasażera. Tam jest pewnie więcej.
To został z osiemnaście z pistoletu. Tam! Leci ktoś!
E, jest.
Neta.
O Jezus, przegrana.
Dlaczego? Dlaczego? Z pompy może.
No przecież oni kręcą.
No właśnie widzę. Właśnie widzę.
Ale mam tylko pistolet na takie coś. Niebieski.
Czy przynajmniej masz coś na to.
To, to samoobrony mam.
Ty masz pompę, więc masz najłatwiej z nimi.
Tam, tam, ja, ja się zajmuję próbą.
A!
Nie zdążyłem, to jest za wolne.
Ja próbowałem uciec.
Mam chłopa na mnie.
Nie rzuciłem wysokości. Próbowałem uciec.
Ja zginę, ja zginę.
Chciałem. To jest dawno.
No niestety, widzowie. I can't.
Wtedy nie dałem sobie rady z cięciami.
Teraz możesz używać wszystkiego, bo najważniejsza jest wygrana.
Naprawdę mogę używać wszystkiego?
No w tym momencie już tak, no chyba to już nie ma znaczenia według mnie, czy używasz, czy nie.
No.
Nie no, dokończamy już challenge, ale... Ajajaj.
Jak ja miałem to wygrać?
No.
No właśnie to było nie do zrobienia.
No.
I jakby co, widzowie, przypomnę wam, że w subskrypcji wlatuje piosenka.
W ogóle jest jakaś osoba na nich jeszcze solo. Tak, widzowie już to wiedzą.
No, raczej.
No.
Bo już to wspominałam w poprzednim i po poprzednim odcinku. Dobrze, ja wam wszystkim życzę miłego dnia, no i pa!
Pa!
Pa!